Startu, bo oni dodają kurwa jak muchy. Tylko potrzeba na nich kurwa więcej niż dwie osoby, bo oni nie wpierdalają się solo. Krety zawsze jak idą to grupą.
Ty go zabijesz, Arlian, bo ja nie wiem, ja za mało do niego. Ty go bij.
Kurwa mam skrzynkę setów, w sumie to dwie. I już sobie zbieram główki na odłamki.
Bijesz go? Zakobluj mu!
Jedz. Puść, puść. Nie no, Arlian! On mnie wyrzucił. Arlian, kurwa!